Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami serdecznie. W tej chwili mamy sześć stopni odczuwalny, jeden stopień. Zachmurzenie sto procent, jak widzicie, od dziesiątej do jedenastej przewidywane są opady deszczu. No jest w tej chwili pochmurno, pogoda nieciekawa, no ale tak jesienią bywa. Najcieplej ma być o godzinie szesnastej osiem stopni, czyli pomału, pomału wkracza coraz zimniejszy czas. A ja Was ciepło pozdrawiam, życzę miłego dnia i miłego tygodnia. Trzymajcie się ciepło i zdrowo przede wszystkim. Moje pierwsze śniadanie. Przód bluzki nabiera blasku, ale takiego fajnego blasku, bo bałam się, że będzie za bardzo taka jaskrawa. Bałam się, no może nie bałam się, obawiałam się może w tym sensie. No ale i taka by była. A tu całkiem, całkiem fajnie się prezentuje. Pomału dziergam robię. Chcę skończyć ten przód i zobaczę, czy wyjdzie, wyjdą mi rękawy, a na pewno wyjdą jakieś tam. I będzie następny projekt skończony. Później po południu muszę zszyć rękawy tamtej bluzki, dlatego Wam nie pokazuję, bo jeszcze rękawy nie zszyte. Nie mam czasu. No ale już teraz zrobię to i pokażę. Zobaczy, zobaczcie, jak się pięknie mieni. O, jak się mieni yy, ta złota tasiemka. Mhm. Niteczka jakaś tutaj. Tak przybliżę, jak to wychodzi, pokażę. Dzisiaj bardzo apetyczny obiad. Ćwiartka kurczaka w sosie czosnkowo-ziołowym, ziemniaki z cebulką z tego sosu oczywiście i była dodana do sosu papryka, marchewka i do tego ogórek kiszony. Pyszne jedzenie, smacznego. Za oknem siąpi, zimno, a ja się zaopatrzyłam w lody. No jest nowy syfon. Tamten się skończył, więc jest nowa dostawa. <laughs> Tak się przyzwyczaiłam, że muszę zawsze mieć.
No i teraz widać tą całość. Widać całość. Ładnie to wygląda. Podoba mi się bardzo. Tu będzie troszeczkę ta włóczka bardziej tak ściągała, a tu troszeczkę jest luźniej, także zro-, zrobiło się trochę jakby więcej, ale to nie przeszkadza, bo naprzód i tak się dobiera przeważnie dziesięć oczek więcej, więc to będzie, ja nie dobierałam, więc to będzie tak jakby, tak jakby, jakby było dobrane. Fajnie, fajnie.